Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Dzieci do miejsca, do ławeczek, dobrze?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dziś przybyli do naszej szopki, do Pana Jezusa królowie. Dziękuję wszystkim dzieciom, które pięknie się przygotowały na Uroczystość dziś, uroczystość Objawienia Pańskiego. A w czasie tej mszy świętej modlę się w intencji dziękczynnej Panu Bogu i Matce Bożej za przeżyte 80 lat z prośbą o łaski na dalsze lata oraz dla najbliższej rodziny, córek, zięciów, wnuków i małego wnuczka. Prosi Krystyna. Na początku tej mszy świętej, byśmy mogli godnie w niej uczestniczyć, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Powstań, świeć Jeruzalem, bo przyszło Twe światło i chwała Pana rozbłyska nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy, a ponad Tobą jaśnieje Pan, Jego chwała jawi się nad Tobą. I pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu. Podnieś oczy wokoło i popatrz. Ci wszyscy zebrani zdążają do Ciebie. Twoi synowie przychodzą z daleka, na rękach niesione Twe córki. Wtedy zobaczysz i promienieć będziesz, zadrży i rozszerzy się Twoje serce, bo do Ciebie napłyną bogactwa zamorskie, zasoby narodów przyjdą ku Tobie. Zaleje Cię mnogość wielbłądów, dromadery z Madianu i z Efy. Wszyscy oni przybędą ze Saby, ofiarują złoto i kadzidło, nucąc radośnie hymny na cześć Pana. Oto Słowo Boże.
Ujrzeliśmy Jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy złożyć pokłon Panu.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski?
Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsza spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nim, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny. Oto słowo Pańskie. Zapraszam wszystkie dzieci do przodu. Zapraszam tutaj do mnie. Tak jak mówiliśmy sobie tydzień temu, dziś wybierzemy najpiękniejszego króla. W czasie procesji wszyscy widzieli, obejrzeli, który król ma jaką koronę, jaką ma szatę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku już wszystkie dzieci będą miały piękniejsze szaty, bo nie wszyscy jeszcze w tym roku mają. A ja proszę tu już do mnie. Teraz już nie muszę krzyczeć. O, widzicie? Mamy. Dobrze, słuchajcie. Dzisiaj mamy do rozwiązania dwa konkursy. Jaki? Kto mi przypomni?
Na stajenkę i koronkę.
Super. Teraz chodźcie. Tu jest wasza. Czyja jest ta szotka? Z plasteliny. Olek Maruszewski. Jest Olek? Oluś, gdzie jest? Jest Olek?
Chodź tu, dobrze, stań sobie przy szopce, trzymaj ją. Później tu mamy szopkę, czyja jest ta szopka? Grzesiu, twoja, to jest wasza. Ta z makaronem czyja jest? Twoja? Super. Tu jest jeszcze jedna, czyja jest ta? Dobrze. I ta czyja jest? Twoja, Junia? Teraz zobaczymy, ta jest jakiś chipsy. Nie pod Kacper będziesz trzymał. Uwaga! Teraz słuchajcie mnie uważnie, żeby nie było zamieszania. Każde dziecko bierze swoją szopkę. Proszę bardzo, weźcie. Weźcie ją, Alicja, weź ją. I uwaga! Wszystkie dzieci idą na środek, a ci, którzy mają szopki, idą na górę za mną. Chodźcie. Powoli, spokojnie. Na dół zejdźcie tutaj, Mikołaj. Ustawimy się w rzędzie, u góry, idźcie sobie na schody. Tutaj, uwaga na światło. Kacper, pójdź dalej, tu, dalej przesuń się. Jeszcze, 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 jeszcze. Idziemy dalej. Uważaj na schodki. Tak, tu jeszcze Jezusa, Trzech Króli. I ona jest z patyków, z listewek i z takiej matki. Druga szopka jest z korka i jest z takiej pianki kolorowa. Trzecia szopka jest bardzo malutka, widzicie? O, tu jest Pan Jezus i owieczka. Czwarta szopka jest taka trochę zamienna, taka 3D, że się rusza, widzicie? Ta szopka jest tutaj, Grzesiu, słoma, papier i to jest masa solna. Tu jest kolejna szopka, to jest szopka też z wycinanki. Tu jest kolejna szopka, bardzo ciekawa, dach jest z makaronu. Zobaczcie, to jest makaron. Proszę bardzo, nie surowy jeszcze. I tu jest praca ręczna bardzo ładna, Olek. Tutaj jest Matka Boża, Pan Jezus, wszystko jest z plasteliny. I uwaga, starym zwyczajem, po kolei. Oklaskami wybierzemy najpiękniejszą szopkę. Uwaga, zaczynamy od pierwszej, brawa. Dziękuję. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. Szósta. Siódma z makaronu. I ósma z plasteliny.
Wiecie co, no, słuch mam dobry, wygrała chyba szopka z makaronu. Tak jest, brawa dla szopki z makaronu. Makaronowa szopka, dobrze. Można później ugotować, tak jest. Wracamy na miejsce, odstawcie szopki ładnie tutaj na balaski. Uwaga, za chwilę wybierzemy króla. Odstawcie szopki, ja wiem, że ona jest ciężka. Chodźcie tutaj. Panią Katlenkę zapraszam, żeby mi pomogła tutaj wybrać królów. Połóż sobie tutaj. Tak jest, szukamy najpiękniejszych królów. Zaraz zobaczymy, kto będzie. Wystawimy ich tutaj na wystawę i znowu będziemy wybierać. Uwaga, chodźcie tutaj, kto ma kapę piękną. Dajemy Piotruś tutaj, chodź. Tu jest król z kapą, chodźcie. Jeszcze, chodźcie. No nic się nie stało, spokojnie. Połóż córeczkę. Dobrze. Wejdź na górę, chodź na górę. Idziemy tu, bierzemy swoje atrybuty królewskie. Tak, to jest jego. Dobrze. Tu mamy. Kto jeszcze ma pelerynkę? Chodźcie z pelerynką tutaj, chodźcie. Kto ma pelerynkę? O, jaki tu król idzie, proszę bardzo. Chodź. Tam dalej, chodź, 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 chodź. Ustaw się tutaj ładnie. Też ma pelerynkę. Dobra, uwaga, patrzymy. Więc opisujemy, tak? Tu jest jeszcze król, chodź. Widzicie, zachęta dla was w przyszłym roku, żeby ładnie się ubrać. Ładną pelerynkę założyć. Mamy pierwszego króla, zobaczcie, z takim jakimś brylancikiem na czole, umalowany na czarno. Tutaj mamy króla, który ma piękne futerko. Z czego to futerko jest? Nie wie, z królika. Tu jest berło. Berło z czego jest zrobione? To jest co? To jest od makutry. Wiecie, co to jest makutra? Tak się kiedyś ucierało masy w makutrze. Tu mamy królewnę, piękny, przepraszam, to jest król. To jest król, też ma berło, też z kruczka zrobione. Tu mamy króla, który ma złoty naszyjnik, pewnie mamie zabrała, z Sylwestra zostało, proszę bardzo. Tu mamy kolejnego króla z piękną koroną, z piękną szatą w ciemnym kolorze. Tu mamy z pięknym futerkiem takim To nie jest wężowy, dalmatyńczykowy. Tu mamy króla z pieprzem, proszę bardzo. Nie, to nie jest pieprz. Przyprawy jakieś. Mama krzyczy, to jest, ja nie słyszę. Proszę bardzo, no zupą mówi, że to jest. Tu mamy z pięknym futerkiem ze słonikiem, bo na słonik może przyjechali, nie? Tu mamy kolejnego, jak masz na imię, królu?
Kacper.
Tak, to jest Kacper, prawdziwe imię Kacper, dzisiaj ma urodziny. Imieniny, przepraszam. Tu mamy kolejnego króla, to już nie jest tłuczek żaden, ale pięknie z szapką, zobaczcie, taki sylwestrowy. No i tu jeszcze jeden jest król, chodź wyżej, bo ciebie nie widać, chodź wyżej tutaj. Do góry jeszcze, chodź, jeszcze wyżej, jeszcze. A tu jest taki niebieski król, pokaż tym ludziom, co to jest? To jest chyba do schabowych tłuczek, mi się wydaje, ale nie wiem. Złoty, dobrze, widzimy, uwaga. Wejdź na dół. Uwaga tam, uwaga. To jest król numer 2. Bijemy brawa, Kacper. Kacper, chodź. Chodź, Kacper, do góry. Dobrze. Kolejny król, chodź na górę. Uwaga. To jest kolejny król. Dziękuję. Następny król, chodź z pieprzem. To jest król z pieprzem. Dalej, Bartek. To jest król z Dalmatyńczyków, tak? Uwaga, uważaj. Schodzimy na dół, uważaj. Uważaj. Korona się uchyliła. Zejdź niżej, bo tu jest lampeczka ze światłem. Wyżej chodź teraz, Grzesiu, wyżej stań. To jest ten król taki diamentowy, zobaczcie, ma prezenty. Dziękuję. To jest naszyjnikiem sylwestrowym mamy, proszę bardzo. Idziemy dalej. Chodź. To jest król z imitacją tłuczka, bo nieprawdziwy tłuczek. Proszę bardzo. Dziękujemy. To jest król od makutry. Chodź wyżej, wyżej. Kaśka, pomachaj pięknie ładnie. To jest król z króliczka. Zobaczcie, pięknie futerko ma. Dziękujemy. I malowany król, ciemna twarz, czarnaśna, ze wschodu.
I wiecie co, tak mi się wydaje. Kacper, chodź, zostań, chodź ze mną. Tutaj chodź, tutaj chodź. Jeszcze tam były oklaski przy jednym. I Grzesiu, chodź jeszcze ty. Czyli wybierzemy spośród tych trzech. Uwaga, jeszcze raz, patrzymy uważnie. Ciemny król, Kacper i granatowy król. Uwaga, zaczynamy od tego króla, brawo. Dziękuję. Kacper. I Grzesiu. Trzeci król. Według mnie wygrał Kacper. Brawo, gratulacje. Nagrody wręczymy zaraz po Komunii Świętej. Wracamy na razie na miejsca. Powoli wracajcie. I zapraszam w przyszłym roku, bierzcie się też w piękne pelerynki, żeby nas było więcej. Przed wszystkimi wiekami Bóg z Boga, światłość ze światłości. Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi. Zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego, aby z bezinteresownej pomocy czerpały radość i pielęgnowały pamięć o misjonarkach i misjonarzach. Ciebie prosimy. W intencji dziękczynnej Panu Bogu i Matce Bożej za przeżyte 80 lat z prośbą o łaski na dalsze lata oraz dla najbliższej rodziny, córek, zięciów, wnuków i małego prawnuczka. Ciebie prosimy. Za nas uczestniczących w Najświętszej Ofierze, abyśmy przyjmując postawę służebną wobec naszych bliźnich, przyczyniali się do budowania lepszego świata. Ciebie prosimy. Boże Wszechmogący, miłosierny dla Ciebie.
To jest nasz czysty
Wręcz nagrody. Zapraszamy króla, czyli Kacpra, chodź tutaj do nas i zapraszamy. To jest dla Kacpra, a to jest dla najładniejszej szopki. Brawa dla Kacpra. To jest na komputerze króla. I drugi to otrzymał za szopkę. Szopka makaronowa. Zapraszamy właściciela szopki z makaronem. Gdzie jest? Chodź. Czyj był daszek z makaronu?
Przemek, trzymaj, proszę bardzo. O.
Dziękuję księdzu proboszczowi i zachęcam Was, kochane dzieci, do przebrania się w przyszłym roku, bo warto rzeczywiście, zobaczcie, piękny orszak, można pięknie się ubrać i piękna pamiątka. Kacper, usiądź już. Dziękuję. Teraz poświęcimy kredę i kadzidło. Będzie można sobie nabyć tutaj tą kredę i kadzidło i te ofiary, które złożycie, będą przeznaczone dla ministrantów. To przygotowali nasi ministranci, a te pieniążki, które złożycie, będą przeznaczone na wyjazd wakacyjny. Powstańmy. Boże, jedyna i wieczna światłości, Ty przeprowadziłeś mędrców do Twego Syna i objawiłeś Go im jako Króla nad królami, a oni uwierzywszy oddali Mu pokłon złożyli dary. Racz pobłogosławić tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, w których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy stawali się coraz doskonalszą światłością dla świata, a zwłaszcza dla szukających Ciebie. Pobłogosław, Boże, także to kadzidło, aby wonny jego dym wznosił się wraz z naszymi modlitwami przed oblicze Twoje. Spraw, niech nasze domy napełnione wonią kadzidła będą miejscem codziennej modlitwy nas zjednoczonych z Twoim Synem, który zamieszkał między nami, aby objawić nam Ciebie i po prawicy Twojej zawsze wstawia się za nami. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj wszystkich naszych próśb, które zanosimy do Ciebie z pokorą przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Powstań. A już stoimy, przepraszam. Pan z wami. Niech was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.